Witajcie ponownie, z tej strony kanthall, indie po polsku. Programiści dwoją się i troją, aby wymyśleć dla mnie kolejne zagadki logiczne. Nie inaczej jest w wypadku gry logicznej o nazwie Sequence od studia OneManBand, czyli w jednej osobie programisty, muzyka oraz designera. Rozpocznijmy rozgrywkę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda Sequence. I tak oto zacznę od pierwszego poziomu. Szczęśliwie są one ponumerowane, kiedy nacisnę sobie ten przycisk, więc rozpoczynajmy zabawę. I tak oto mamy pokazane trzy ważne przedmioty, które będziemy ciągle wykorzystywać. Kolektor, czyli miejsce, gdzie będziemy musieli umieszczać cząstkę energii, a to jest generator, który tą cząstkę będzie generować. I tak oto mam również moduł, który pozwoli mi na to, aby tą cząstkę w jakiś sposób przenieść do kolektora. Dzięki temu oczywiście będziemy mogli rozwiązać pierwszą banalną zagadkę. Nacisnę przycisk kontynuacji, nacisnę na moduł i zobaczcie, ten moduł będzie mógł poruszać się z góry w dół i przemieszczać poszczególne cząsteczki energii. Dzięki temu będziemy mogli jeszcze jedną rzecz mieć, ponieważ mam tutaj RP, czyli możliwość zabierania cząsteczki z daleka i przybliżania do siebie, ale to zostanie wykorzystane w kolejnych poziomach. I tak oto gra wskazuje mi na to, żeby ten moduł przerzucić sobie tutaj, nacisnąć Sequence Mode i zastartować. Dzięki temu cząsteczka zostaje przerzucona z generatora do kolektora i poziom zostaje niesamowicie szybko zakończony. To był naprawdę banał, dlatego też spieszę z kolejnym poziomem. I tak oto tutaj również będę mieć pokazaną drogę, jaką powinienem sobie wykonać, ale gra podpowiada mi coś nowego. Mamy RP, czyli możemy w tym momencie odwrócić polaryzację naszego modułu i dzięki temu on będzie zabierać cząsteczkę do siebie. No, na pewno nie aż tak blisko, że na siebie, ale tutaj w to miejsce. I również ten moduł będę mógł dać tutaj jako drugi, ponieważ dzięki temu, że wrzuciłem sobie najpierw ten, a później ten, to one się segregują pojedynczo, każdy kolejny za sobą, następny, który wrzuciliśmy. I dzięki temu, że ja go teraz obrócę, to będę mógł cząsteczkę, którą tutaj otrzymam, wrzucić do kolektora. Zatem rozpocznijmy sekwencję. I tak oto cząsteczka jest tworzona, zabierana, wrzucana do kolektora.
I poziom za chwilę zostanie zakończony. Również niesamowity banał, a za chwilę przekonacie się, że samodzielne myślenie w tej grze jest naprawdę trudne, dlatego też, ponieważ będę mieć kolejny poziom, w którym już sam muszę wymyśleć rozwiązanie, które nie jest takie oczywiste, ale podejmijmy się tego. I tak oto przerzucę sobie cząsteczkę, przepraszam, moduł tutaj, okręcę go trochę i oczywiście będę musiał dać kolejny, ale ten obrócę i chyba w tym momencie troszeczkę popsułem, więc obrócę sobie go tutaj, bo powinienem właśnie tak to zrobić, że jeden moduł daje mi cząsteczkę właśnie tutaj, drugi ją odsuwa właśnie w to miejsce, a trzeci będzie ją zabierać do siebie. Więc spróbujmy. Wiem, sekwencja mogłaby być w tym momencie zakończona negatywnie, gdybym coś poknocił, gdybym sobie to zostawił po lewej stronie, ale z racji tego, że jest to gra logiczna, to trzeba żywo reagować w trakcie na to, co się dzieje podczas kolejnych poziomów. Cieszę się, że udało się zbudować kolejną sekwencję. Spróbujmy zatem poziom numer 4, który jeszcze nie wprowadza w tym momencie nowości, ale będę musiał tutaj nieźle się nagłówkować, ponieważ muszę najpierw zabrać sobie cząsteczkę, później przerzucić ją na prawą stronę, z prawej strony ją odebrać i przesunąć. Ok, teraz damy zwiększoną szybkość i kolejna sekwencja została przeze mnie rozwiązana naprawdę bardzo szybko i niesamowicie efektywnie. Pora na poziom numer 5. I tak oto liczę na to, że tutaj właśnie mam wprowadzony nowy moduł. Ten moduł okręca cząsteczki i będę go musiał wykorzystywać do tego, aby poszczególne elementy się obracały wokół własnej osi i dzięki temu będę mógł naprawdę bardzo zgrabnie pokonywać kolejne zadania. Wykorzystajmy to teraz. Pora na uruchomienie sekwencji i dzięki temu, że moduł się obraca bardzo szybko, to poziom zostaje zakończony. Zatem przejdźmy do kolejnego, w którym nie będzie podpowiedzi i będę musiał sam rozwiązać kolejną sekwencję. I tak oto teraz mam tylko jedną rzecz, mianowicie ten moduł będzie musiał się obracać w prawą stronę, więc spróbujmy... O nie, widzicie. Jeżeli dam RP, on będzie obracać się w lewo, bo mamy tutaj pokazane, że właśnie po prawej stronie jest taki zielony kolor.
i obraca się w lewo, ale jeżeli dam w drugą stronę, czyli tak jak jest standardowo, to będzie mi przenosił cząsteczkę naokoło, więc to jest totalnie bez sensu. Wracamy sobie do modułu, który obraca się w prawo, bo przecież tutaj mamy generator, a tutaj mamy kolektor, a ten X i ten kwadrat oznacza, że to jest blokada, którą muszę ominąć, aby odpowiednio sobie daną sekwencję pokonać. Więc róbmy to, co do nas należy, czyli generujmy energię i przerzucajmy ją do kolektora. Genialnie, udało się. Zatem pora na poziom 7, że jest naprawdę całkiem spoko, ale teraz muszę wykorzystać sobie dwa moduły obracające się, więc będę go chciał obracać w tą stronę, przerzucać cząsteczkę tutaj, a tym drugim zabierać cząsteczkę i przerzucać ją tutaj. Okej, troszeczkę popsułem, bo przecież na odwrót powinienem. Dobra, jeszcze raz. Spróbujmy w tą stronę i w tą stronę. Ok, teraz powinno być wszystko w porządku. Dam sobie szybszy moduł. Cały czas gubię się pomiędzy kolektorem oraz generatorem, ale myślę, że będzie naprawdę w miarę dobrze. Ok, teraz się coś popsuło. Zatem widzieliście pierwszy raz, jak miałem problemy. Zatem spróbujmy dać sobie właśnie to w innym miejscu. Ciekaw jestem. O nie, teraz się to nie udało. Więc, moi drodzy, to jest idealna chwila na to, żeby sprawdzić sobie system podpowiedzi, ponieważ tutaj mam właśnie taki i on będzie mógł mi ukazać, że no niestety w tym momencie nie mam żadnych punktów. Oj, chyba wcześniej sobie to wykorzystałem, no ale cóż, zatem sam będę musiał rozwiązać sobie tą sytuację, co by tutaj można było zrobić. Może ewentualnie zrobimy tak, że to obrócę sobie w prawą stronę i dobrze by było właściwie tą część obracać sobie tak. Czyli moduł może damy tutaj i będzie on od razu zabierać prawdopodobnie kolejne cząstki energii. Spróbujmy. Oj, niestety. Więc jeszcze raz. Chyba tak będzie dobrze. Powinno się to idealnie obrócić. O nie, jeszcze nie. Okej. W tej stronie powinno być wszystko w porządku. O, cudownie. Moduły się obracają naprawdę bardzo dobrze, sprawnie i dzięki temu mamy poziom zakończony.
Sukces. Pora na kolejny poziom 8. I tak oto tutaj mam kolejny raz blokadę i kolejny raz będę musiał zabrać sobie energię do kolektora, ale w zupełnie innym miejscu. Spróbujemy to zrobić tak. Powinno się to jakoś w miarę kręcić. Spróbujmy. Okej. Ach, niestety. Zatem muszę jeszcze raz dać. O właśnie tak. I wszystko powinno być teraz w porządku. Idealnie się zgrywają, więc moduł zostaje zakończony. Bardzo szybko i bardzo sprawnie. Wiem, moi drodzy, po drodze miałem pewne problemy, ale wybaczcie mi to. Cały czas uczę się tej gry, jest ona naprawdę bardzo złożona i trudna, a każdy kolejny poziom stawia przede mną niesamowite wyzwanie. Zobaczmy poziom numer 9. I tak oto teraz mam coś niesamowicie prostego, bo tak naprawdę jeden moduł będzie mi tą cząsteczkę wyrzucać, a drugi po prostu zabierać, ale żebym się nie zdziwił. Okej, spróbujmy. Może się to w tym momencie udać. Okej, tak myślałem, że troszeczkę zepsułem, ale. Chyba tak powinno być wszystko w porządku. Ho, cząsteczka jest zabierana, ale niestety, co się dzieje? Zobaczcie. Cały czas się zderzają, bo ten moduł daje je niesamowicie szybko. Więc pytanie, czy ja w tym momencie mam jednak tą podpowiedź, bo by się bardzo przydała. No i tak, moi drodzy, oczywiście teraz podpowiedź jest, bo jej nie zresetowałem, zatem tutaj mamy moduł, który będzie wciągać cząsteczkę, a ten u góry będzie mógł cząsteczki obracać. Zatem zastosujmy się według tej podpowiedzi. I teraz jeszcze tutaj. Ok. Ha. Cząsteczki świetnie zostały wprowadzone do kolektora z generatora i dzięki temu poziom zostaje zakończony. Kolejny. Jej. Moi drodzy, 9 poziomów na moim koncie. Pokażę wam jeszcze 11 albo ewentualnie 10, ten, którego jeszcze nie rozwiązałem. Zobaczcie, jak tutaj będzie ciężko zrobić tą sekwencję. Jest to naprawdę mega wymagające. Ja niestety nie potrafię jeszcze tego zrobić, ale nie martwi mnie to, ponieważ jestem pewien, że już poza nagraniem przywołam tutaj moje szare komórki do porządku i będę mógł stworzyć idealną sekwencję na to, aby z kolektora do generatora albo na odwrót, nie no, żartuję.
Z generatora do kolektora wrzucić cząsteczki. Zatem przejdźmy sobie jeszcze do menu głównego i zobaczmy ostatni poziom, który w tym momencie mam dostępny, ale ten poziom jest już ukończony, więc włączę Wam sekwencję, która działa niesamowicie szybko i co najlepsze, obraca mi jeden z modułów. To jest naprawdę niesamowite, bo nie spodziewałem się tego, że tak mógłbym zrobić, ale jednak się udało i poziom zostaje zakończony. Ale tak naprawdę, kiedy bym go nie nacisnął na zakończenie, to cały czas on by dawał te cząsteczki. Moi drodzy, mam nadzieję, że gra Wam się spodobała. Widzę, że tutaj jest jeszcze tryb sandbox, ale prawdopodobnie kiedy ukończę wszystkie wyzwania, jakie będę mieć właśnie na tej planszy, która obfituje w niesamowitą ilość poziomów, co mnie niesamowicie cieszy. Prawdopodobnie na środku, poprzez te połączenia, będzie możliwy do odblokowania ten tryb sandbox, na który nie mogę się doczekać. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam. Cześć!